Witam, kochani. Czy istnieje reinkarnacja? To świat iluzji. Taka jest <laughs> najprostsza odpowiedź i w zasadzie dla istoty posługującej się sercem to wystarczy, abyś sobie w to wszedł i obejrzał do końca <clears throat> i zmierzył się z tym tematem. Tak, reinkarnacja istniała w tym świecie, w świecie iluzji, w świecie, w którym wpadliśmy w pułapkę ciągłego obumierania przez cierpienie, a więc produkowanie energii <clears throat> bólu, cierpienia, strachu, śmierci. Byt tym się żywił. Dosłownie demon śmierci. Jahwe, Allah, Jehowa, Chrystus, czy jakim innym czortem, diabłem go nazwiesz. On się nie obrazi, on cię nie pożre, on cię nie skrzywdzi, bo jedyny <laughs> diabeł, demon, jaki istniał, istniał we mnie. Mam nareszcie zdać sobie z tego sprawę, że przyjmując go w siebie, opętałem się. Tworzyłem taki abstrakcyjny świat. Oddałem się tworzeniu poprzez <laughs> program. Można tak nazwać demoniczny byt. Ten byt wciąż się nas uczył, wciąż <clears throat> uczył się utożsamiania siebie z miłością. Nie wypuszczał nas, bo byliśmy dla niego dosłownie rodzajem żywej baterii. Tym się karmił. My odchodziliśmy, ale zauważ prostą zbieżność, zasadę. Odchodziliśmy zawsze poprzez śmierć. Śmierć była tym przejściem. My się łudziliśmy, że no, odeszliśmy do nieba, że teraz <laughs> mój bliski jest w niebie, a ja potem do niego dołączę.
Ukochany, ukochana, proszę, zobacz to nareszcie głęboko sercem. Tym złudnym niebem było piekło. Była dalsza obróbka ciebie, twojej istoty, bo naprawdę jesteś istotą duchową. Tu doświadczałeś materialnego świata, bo demony zapragnęły stworzyć taki świat dla siebie. Tworzyły wciąż nowe cywilizacje. Naszą świadomość rozwadniano, <clears throat> rozczłonkowano na wiele dusz, a potem wyprowadzano i w ciało <laughs> wstępował program. Opętańczy byt, który <clears throat> często jawił się dzieckiem indygo, dzieckiem <laughs> z innego świata, niezwykłą inteligencją, ale jak bliżej się temu przyjrzysz, sorry wszystkie dzieci, ale był to demon, był to robot, dosłownie imitujący perfekcyjnie świat miłości. Tak demony zmierzały do pełnej niewoli nas. Chodziło o to, abyśmy coraz szybciej obumierali. Dosłownie. Tak jak kury w kurniku, które skraca się okres jego dorastania do kilku tygodni. One nie musiały umieć chodzić, karmiono je tak, a ty przyjmowałeś to jako produkt, jako <clears throat> pieczyste, jako kurczak z rożna. Nie dziwisz się teraz, że demony kosmosu, kosmici, czy demony, czy anioły, to jeden naprawdę demoniczny byt o wielu hydrach głowy wielkiego węża, wielkiej ośmiornicy, zmiennokształtnego bytu, który nam się tu jawił <clears throat> i nas pożerał. Przedstawiał się nam tak, jak chcieliśmy, po to, aby nami władać. Władał nami dotąd, pokąd w nas był. Nareszcie to rozpuszczam, nareszcie uwalniam wszystko, wszystkie przekonania, wszystkie pojednania, wszystkie uniżenia, wszystkie klęczenia <clears throat> przed Panem tej rzeczywistości. Znika mrok. Mrok to śmierć. Mrok to program, który przyjąłem, że będę powracał zawsze do Ciebie, Panie. Rozpuszczam tę niewolę. Już nie nazywam siebie sługą.
czyli niewolnikiem, a ciebie panem. Bo jesteś demonem, którego stworzyłem, a powrót miłości we mnie jest ukochaniem siebie, jest oczyszczeniem siebie, jest rozpuszczeniem <laughs> demona piekieł. To ja jestem życiem wiecznym. Już ci to mówiłem. Odczuj to głęboko i już <clears throat> nie <laughs> znęcaj się nad tobą, nad sobą. Nie jesteś masochistą, nie jesteś pokutnikiem, nie jesteś biczownikiem. Powracasz do życia. Inkarnacje istniały jako zwodniczy cykl, jako program, w którym wciąż spałeś, budziłeś się, obumierałeś, obumierałeś, cierpiałeś, budziłeś się, rodziłeś i tak wciąż i wciąż. Wciąż otrzymywałeś <laughs> w świecie tak zwanych dusz, gdzie rozczłonkowano naszego ducha, nowe pakiety do przerobienia na naukę, dosłownie tak jak tej prostytutce, że teraz jest nowy właściciel i masz to odpracować. A ty zgadzałeś się potulnie, jak jełop, jak owca kościoła i że zgadzam się, Panie, jestem Twoim sługą i to mam odpracować. A wtedy demon warunkowo, kiedy będziesz długo klęczał, da ci zbawienie. I taki świat istniał, ale on istniał w tobie. Czy jesteś gotowy na prawdziwe zmiany w sobie? Czy jesteś gotowy prawdziwie porzucić wszystko z tego świata? Czy prawdziwie w tym świecie gotowy jesteś porzucić wszelkie przywiązania rodziny, matki, ojca, dzieci? Po prostu ich uwolnić, zobaczyć, że jedyną relacją, jaka istnieje, jest miłość, że moją matką, moim ojcem jest miłość, moimi dziećmi jest miłość, bo miłość we mnie zrodziła miłość. Tak, ukochane dzieci, obdarowałem was poznaniem demonicznego świata. Obdarowałem was, kochani synowie, Kochane córki, poznaniem świata dewiacji, świata niewoli, świata prostytucji, świata pokuty Kościoła, pedofilii, który przyjmowałem jako świętość. Ukochany synu, jesteś mężczyzną we mnie, jesteś moim odrodzeniem. Ukochana córko, jesteś odrodzeniem też swojej matki. Budząc się ty, budzi się matka. Budząc się jako matka, już nie obarczasz swojej córki światem prostytucji, światem złudnej prokreacji, w której wierzyłaś, że w tym świecie musisz boleśnie rodzić. To była nieprawda. Chodziło o to, abyś <laughs> produkowała demoniczny świat, abyś była wydajna jako prostytutka, abyś nie patrzyła <clears throat> na ból, na krwawienie, które masz dokonywać, które pokazywało ci, że jesteś zapięta w bolesnych, krwawiących cyklach. Ty się na to nie zgadzałaś. To był protest twego ducha, a ty nareszcie masz to tylko przyjąć. Dosłownie zostało to wyłożone. Odczuj, że to jest miłość. Przyjmij ją, że ty tak czujesz. To jest całe uwolnienie świata. Nie potrzebujesz tu regułek, nie potrzebujesz technik ezoteryki, nie potrzebujesz złudnego uzdrawiania, nie potrzebujesz leków zabójczej farmacji świata gadów. Jesteś wolny, jesteś wolna jako istota, jako kobieta, jako mężczyzna. Nadeszła nowa rzeczywistość. Inkarnacja była fikcją i jest fikcją, bo jesteś życiem wiecznym. Proszę cię, nie przecz już temu. Puść <laughs> wszystkie złudzenia demonów, które jawiły się w twoich channelingach przewodnikami, aniołami. <clears throat> Zaprawdę mówię ci, że ci byli najbardziej opętani, którzy jawili się takimi przewodnikami dla innych, lansując takie ścieżki poprzez przejścia przez świat demonów, poprzez przejścia <laughs> z przewodnictwem demonów. Ja mówię ci, że jedyne przejście Jest w Twojej świadomości, w Twoim sercu. Tam masz swój umysł, tam jest Twój dom, tam jest widzenie i tym samym tworzenie nowego świata, nowej ziemi, do której Cię zapraszam, na której stoję, w której <laughs> nikt nie przyjdzie Ciebie zbawić, w której <clears throat> nie ma zejścia Mesjasza, w której nie ma nadejścia dobrych kosmitów, bo oni byli tylko doświadczeniem śmierci, tylko maligną utopii, w której wciąż i wciąż trwałeś, przyjmując jako prawdę reinkarnację, jako możliwość, jako odejście w śmierć, że ona mnie zbawi. <laughs> Memento mori. Znikają te słowa, znika ta klątwa, powraca miłość czysta. Ja jestem czystą miłością. Kocham Cię.